Książę George podczas ważnego przemówienia ojca stroi fani porównują go do Diany. Relacje z oficjalnych wydarzeń rodziny królewskiej od lat cieszą się dużym zainteresowaniem ze strony fanów. Internauci najbardziej lubią oglądać śmieszne wpadki najmłodszych członków rodu. Książę Louis, George oraz Charlotte nigdy ich nie zawodzą. Niedawno w sieci pojawiło się nagranie, na którym można dostrzec bogatą mimikę najstarszego synka księcia Williama i księżnej Kate. W sieci pojawiło się nagranie, na którym można zobaczyć ważną przemowę Williama. Podczas tego wydarzenia towarzyszyła mu ukochana żona Kate oraz trójka dzieci. Jak się jednak okazuje, to chyba George był najbardziej znudzony podczas mowy ojca. Stroił śmieszne miny i wyglądał tak, jakby chciał szybko wrócić do domu. Chłopiec na nagraniu rozgląda się na boki, a także składa wargi w wyraźny grymas. Chyba niezbyt podobało mu się na rodzinnym spotkaniu dziewięciolatek siedząc w kościele. Widocznie się zamyślił i na kilka minut przestał kontrolować swoją mimikę. Filmik stał się prawdziwym wiralem na TikToku. Obejrzało go już prawie milion osób, a polubiło ponad 18 tysięcy. Oczywiście nie obyło się bez komentarzy wiernych fanów rodziny królewskiej. Większość postanowiła porównać dziewięciolatka do Diany. Inni z kolei byli rozbawieni jego bogatą mimiką. Te oczy to Diana. On ma mimikę Diany. Takie miny robiła kiedyś księżna Diana. Syn księżnej Kate i księcia Williama ma ogromny talent plastyczny. Chłopiec jest tak zdolny, że jego rodzice postanowili pochwalić się jego pracą w social mediach. Zobaczcie, co niedawno zmalował George. Praca dziewięciolatka pojawiła się na instagramowym koncie rodziny królewskiej. Na świątecznej kartce możemy zobaczyć renifera przysypanego śniegiem oraz dwa niewielkie ptaki. Fani Royalsów byli pod ogromnym wrażeniem malca. Jakiś czas temu w mediach pojawiła się informacja o tym, że książę George polubił sport. Neil Sean, ekspert od rodziny królewskiej, powiedział, iż dziewięciolatek zainteresował się sztukami walki. Ten sport nie jest jednak zbyt bezpieczny i może doprowadzić do wielu kontuzji. Książę William cieszy się, że jego syn wybrał właśnie taką pasję. Książę Walii uważa, że pomoże mu to wzmocnić jego charakter i dzięki temu zdobędzie pewien rodzaj niezależności, wyjaśnił ekspert w rozmowie z Express.